Czyli on ma w mniejszym znaczeniu funkcję ochrony przyrody. Widać przede wszystkim, że drzewostan prawie w całym tym lesie stanowi sosna. Sosna, prawda? Zobaczcie, iglaste.
Proszę pana.
Natomiast drzewa typowe dla tego miejsca, drzewa liściaste, dopiero podrastają. Zobaczcie, te niższej warstwy.
Możemy w sumie jechać jak... Nie, nie, bo chodzi mi... Możemy ruszyć już, bo lepiej stanąć sobie dłużej w lesie.
Dobrze.
A bo tu jest na żarze, to...
Już to jeszcze pompuję pani, dlatego właśnie, bo...
A, pompuję, dobra.
Bo żeby się nie roz... Piasek, tak, ale tylko na początku będzie piasek.
Adaś, schodzimy, Adaś, schodzimy z roweru i prowadzimy. Raz, dwa, dawaj, dawaj, dawaj. Już raz, dwa prowadzimy. Michał, z roweru i prowadzimy, dawaj. Która jest która? Która jest która? Nie wiem. Po tylu latach nie wiem. Oliwka, która jest która?
No tak. Nie no, Karina. No tak. Karina.
Ile razy, oszuka... Ile razy oszukałeś się nauczycieli?
Nie, nie oszukujemy, nie oszukujemy nauczycieli. Ja jestem Karina.
Mam plan, żeby jak
Mam jak lat.
No kurde, Blanka nauczy.
Przyjedziecie z rodzicami, zapraszam na wycieczkę rowerową.
Ja...
I śmiało się kąpcie. Teraz to chyba nie.
Sasin, pokaż się!
pięć kilometrów zostało. No jak tam, kaskader?
Super.
Już można, już można plony zbierać?
Tak. O, i teraz to jest to.
Na koguta.
Do picia.
No, do picia, a nie. Skóra wypiła trochę.
Cezary cały czas w czołówce. Taki...
No dobrze się czujemy. Dobrze się czujemy.
Na kolarstwo trzeba się zapisać. Mati, ale siodełko trzeba do góry dać. Bo kolana masz ledwo, wiesz, pod, pod brzuchem.
I też dawaj. I dwa razy, raz na lewo, dwa razy na prawo. Dwa na lewo, dwa na prawo. Do końca, do końca. Robimy, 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 robimy. Słuchajcie, sparring normalnie, tak jak walka. Trzy minuty, po trzy minuty, minutowa przerwa. Śmigatek, dawaj, tak. I poruszać się, nie dać się trafić.
Daria, komu kibicujesz? No krzycz. Możesz... Aj! I teraz rozjuszył niebieskiego, rozjuszył.
No i za, za ten, jak będzie przerwa. Nie wiem.
A pan, a pan gdzieś wstawi to?
Tak.
A gdzie?
Dawaj, Maciek!
Uwaga.
Dawaj, Łysy! Dawaj, Marcin! Pierdziele. Wracaj! Dawaj, Antek! Dawaj, Antek! Dawaj, Piotrek!
Piotrek!
Wie pan co? To